Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło, że się spotykamy dzisiaj na tej niezwykle istotnej konferencji. Bardzo się cieszę, że razem z Fundacją Dom Białoruski możemy taką konferencję zorganizować. I od razu przechodząc do rzeczy, chciałbym Państwu przedstawić treść listu od prezesa Rady Ministrów, pana premiera Mateusza Morawieckiego, który także jest, łączy się z nami i tak jak skądinąd wiem, jest przekonany o tym, że ta konferencja i dyskusja o wspólnym polsko-białoruskim doświadczeniu totalitaryzmu jest niezwykle istotna. Szanowni Państwo, Kuropaty, miejsce stalinowskiego ludobójstwa, łączy Polaków i Białorusinów we wspólnocie narodu, ofiar sowieckiego totalitaryzmu. W Kuropackim lesie, w kilkuset zbiorowych mogiłach, według szacunków niezależnych historyków, może spoczywać nawet do dwustu pięćdziesięciu tysięcy zamordowanych. Ten symbol białoruskiej martyrologii jest ponad wszelką wątpliwość także polskim miejscem pamięci. Kryje szczątki naszych rodaków rozstrzelanych w ramach tak zwanej operacji polskiej N K W D z lat tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem do tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem i najpewniej prochy polskich ofiar figurujących na białoruskiej liście katyńskiej. Chociaż od ludobójstwa z lat tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem do czterdzieści jeden minęły dziesięciolecia, choć rozpadł się Związek Sowiecki, w sprawie zbrodni w Kuropatach wciąż stawiamy więcej pytań niż dajemy odpowiedzi. Do dziś nie znamy pełnej liczby ofiar i ich personali. Niewiele wiemy o katach, bezpośrednich sprawcach mordu, bezpośrednich sprawców mordu nigdy nie pociągnięto do odpowiedzialności. Przez lata obserwowaliśmy próby zakłamywania historii tego miejsca i akty jego bezczeszczenia. Do odkrycia całej prawdy o Kuropatach mogłyby nas przybliżyć pełna ekshumacja i analiza dokumentów zachowanych w białoruskich i rosyjskich archiwach. To wciąż niemożliwe. Dlatego tak cenne są badania historyczne i naukowa dyskusja o tej zbrodni. Tak ważne jest wyświetlanie nowych faktów związanych z masowymi represjami sowieckiego imperium. Istot, istotną, istotną tego procesu odsłoną jest dzisiejsza konferencja organizowana przez Instytut Pileckiego i Dom Białoruski w Warszawie, za której organizację serdecznie Państwu dziękuję. Podkreślamy dziś wspólnotę tragicznych doświadczeń Polaków i Białorusinów w konfrontacji z, komun- z komunizmem. Wspólnotę opartą na tej samej decyzji o unicestwieniu setek tysięcy ludzi uznanych za element niepodatny na komunistyczną indoktrynację i eksterminowanych z powodów narodowościowych.
Doły śmierci w Kuropatach, tak jak te w Katyniu, Charkowie, Miednoje, Bykowni, miały być grobem wolnych i suwerennych narodów, grobem niepodległej Rzeczypospolitej. Władze sowieckie zrobiły wszystko, by ślady mordów zatrzeć i unieważnić. Świat miał nigdy nie dotrzeć do prawdy. Ale pamięć o zbrodni pod Mińskiem była przechowywana wśród zwykłych ludzi, niezależnych historyków, opozycjonistów, aktywistów. To oni zabiegali o godne upamiętnienie tego miejsca i pod groźbą represji stawiali na uroczysku krzyże i narodowe symbole, czy, jak w dwa tysiące pierwszym roku, bici i prześladowani, protestowali przeciwko budowie obwodnicy na terenie cmentarzyska. Sprawa zbrodni w Kuropatach to ważna część historii Europy i świata. To jeden z fundamentów zbiorowej pamięci naszych narodów, która buduje tożsamość Polaków i Białorusinów. Dlatego tak ważne jest, by historia tego miejsca była oparta na prawdzie. Prawda, ta ostateczna broń przeciw przemocy, zwycięża, łączy, przynosi sprawiedliwość. Jak zbrodnia katyńska już zawsze będzie przypominać światu o groźbie zniewolenia narodów, o sile kłamstwa, ale i o tym, że narody potrafią nawet w czasach najtrudniejszych wybrać wolność i obronić prawdę, tak pamięć o zbrodni w Kuropatach, symbolu niepodległościowych aspiracji Białorusi i determinacji jej obrońców, pozwala wierzyć w zwycięstwo ducha wolności. Dzisiaj, gdy na naszych oczach kształtuje się nowa polityczna tożsamość białoruskiego społeczeństwa, pamięć o tym miejscu kaźni ofiar komunistycznego reżimu ma szansę ponownie jednoczyć naród białoruski wokół idei odrodzenia. Wierzę, że tak się stanie. Dziękując raz jeszcze za organizację tego spotkania, wszystkich Państwa zapewniam o moim najwyższym szacunku. Podpisano Mateusz Morawiecki, prezes Rady Ministrów Rzeczpospolitej Polskiej. Szanowni Państwo, jeszcze dosłownie dwa zdania, ponieważ to dzisiejsze przedsięwzięcie jest przedsięwzięciem, jak wspomniałem, Instytutu Pileckiego i Fundacji Dom Białoruski, za co jestem bardzo wdzięczny panu prezesowi Alesiowi Zarembiukowi, że doprowadził do, do tego wspólnego, znakomitego efektu, mam nadzieję, że bardzo ciekawego. Ale też chciałbym zauważyć, że wśród naszych, naszych partnerów, wśród ludzi, którzy i stowarzyszeń, organizacji, Jest ich znacznie więcej, ponieważ one wszystkie uznały, że dzisiejsze spotkanie jest kluczowe i bardzo ważne. Chciałbym, chciałbym je tutaj docenić i je Państwu przedstawić. Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego jest naszym wielkim wspomożycielem i, i zawsze obecne jest przy naszych, przy naszych działaniach. Dziękuję panu premierowi Glińskiemu za jego wsparcie. Bardzo się cieszę, że telewizja Biełsat zdecydowała się na transmisję tego, tej naszej konferencji. Jest od początku w to głęboko zaangażowana. Pan Romaszewski, bardzo serdecznie za to dziękuję. Centrum Białoruskiej Solidarności, Białoruski Młodzieżowy Hub, Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego, Instytut Europy Środkowej, Ośrodek Studiów Wschodnich, Kolegium Europy Wschodniej imienia Jana Nowaka-Jeziorańskiego, Fundacja Solidarności Międzynarodowej, Muzeum Pamięci Sybiru, Sybiru, Stowarzyszenie Instytut Literacki Kultura, a także Centrum Polsko-Rosyjskiego Dialogu i Porozumienia. To są wszystko instytucje, które wsparły nas w tym działaniach, aby ta dzisiejsza konferencja mogła się odbyć. Za to bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie będzie zapamiętane i będzie wartościowe. Bardzo dziękuję. Dziękuję za głos.